Dobry wieczór. I, i wiem, że tak żeśmy się umówili, że to mają być takie trochę bajka do poduszki na trudne dni, na trudne chwile, która ma nam pomóc dobrze zasnąć i lepiej się wyspać, żeby móc stanąć do tych trudnych zadań, które te czasy przed nami stawiają. Ale trochę nie mogę wytrzymać jednak, trochę, no, jednak chcę się trochę odnieść do tego, co się dzieje. I, i wybaczcie, że dzisiaj właśnie jednak w duszpasterstwie założyliśmy kawiarenkę dla uchodźców i przychodzą tam y, Ukraińcy się ogrzać. Oczywiście kobiety z dziećmi głównie, a w zasadzie same kobiety z dziećmi. Nasze duszpasterstwo jest tuż obok konsulatu ukraińskiego, więc tam chodzimy i tych, którzy stoją w tych ogromnych kolejkach, zapraszamy na chwilę, żeby, żeby mogli chociaż trochę posiedzieć w ciepłym i czegoś zjeść, coś, napić się. Spotkałem tam kobietę, z którą rozmawiałem. Jej mąż jest Rosjaninem, ona jest Ukrainką. On walczy po stronie ukraińskiej, mając świadomość, że po stronie rosyjskiej walczą jego kuzyni z Rosji. Wysłał mamie swojej zdjęcie zbombardowanego ich mieszkania, zniszczonego kompletnie, w pełni. Matka mu powiedziała, że nie wierzy, że jej syn ulega propagandzie zachodniej, że się dał sprzedać już światu zachodniemu, że przecież nic takiego nie ma, że ona ogląda telewizję, ona jest na bieżąco i, i takie rzeczy absolutnie one nie istnieją. I prosi, prosi syna, żeby więcej już jej takich informacji nie przesyłał. To są czasy właśnie, w których żyjemy, gdzie dezinformacja jest ogromna i być może warto odwołać się do Księgi Powtórzonego Prawa. Bóg wzbudzi dla ciebie proroka spośród twoich braci. Bóg wzbudzi dla ciebie proroka spośród twoich braci. Myślę, tak mi się wydaje, że tego nam szalenie potrzeba. Szalenie nam potrzeba proroctwa proroka, który będzie mówił nam, jak żyć zgodnie z Ewangelią. Zgodnie z Ewangelią. Przyjąć uchodźców to jest wielka sprawa. To, to, i tutaj naprawdę stanęliśmy na wysokości zadania. Ale żyć razem jeden tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, to będzie wymagało szczególnej miłości. Wejdziemy w etap miłości, która będzie no, heroiczna. Dalej kochać swojego bliźniego w jednej kolejce do lekarza, żeśmy już wiele lat czekali, albo wiele miesięcy czekali.
W jednej kolejce do, do żłobka, do przedszkola. Te czasy będą nas wymagały heroizmu. I proszę Cię, Boże dobry, daj nam proroków, którzy pomogą nam żyć miłością, nawet jeśli będzie to musiała być miłość heroiczna. Takich proroków daj nam, Boże. No i może niech nam się przyśni jakiś taki sen właśnie yy, spod znaku tych proroków, którzy zachęcają, żeby jednak być wiernym Ewangelii do końca.